Cześć, słuchajcie, chciałem zrobić pierwszą mini recenzję Kayo. Mam przejechane 5,5 motogodziny, nie wiem czy widać. Jest po pierwszym serwisie, po wymianie oleju. W czasie pierwszego serwisu nie wyszło nic nagannego, jeżeli chodzi o ten motocykl. Wszystko sprawne, nic się mocno nie podkręcało, ale to wiadomo, jak w crossie zawsze trzeba zrobić przegląd śrubek i tak dalej. Motocykl paręnaście razy już leżał, jak widać nic się nie połamało. Co prawda były to w większości jakieś mniejsze lub większe paciaki przy wolnych prędkościach, ale nic się nie połamało, tak? Wczoraj dobrałem się do airboxa, zobaczyłem, jak on tam w środku wygląda, wszystko w miarę czyste. Do odkręcenia kanapy trzy śruby. Jedna u góry i te dwie boczne i wychodzi bez problemu. Filtr trochę zakurzony, ale to było dużo jeżdżenia w takim pyle, w kurzu, jak było sucho. Błota w środku nie ma. Ja go wczoraj myłem, także teraz dramatycznie nie wygląda. Może zaczniemy od opon, bo sam się dopiero zorientowałem niedawno, że opony to są chińskie Huangqing. Dopóki nie spojrzałem na nazwę, nawet nie wiedziałem, że są chińskie. Trzymają w piachu, trzymają w ziemi, w trawie. Nawet dosyć sprawują się w takim śliskim błotku. Nie ma jakichś większych problemów. Jeżeli chodzi o zawieszenie, tak? Zawieszenie jest w pełni regulowane. Oryginalnie jest nastawione na wszystko na najbardziej miękkie ustawienia. Nie wszystkim to może pasować, mi nie, bo trochę jestem za ciężki, ja ważę 94-95 kg bez ciuchów, także tu z ciuchami koło stówy będzie, więc musiałem trochę usztywnić. Jeżeli chodzi o plusy zawieszenia, no to tak, od dołu, no teraz tego nie pokażę, nie będzie chyba widać, ale spróbujemy. Tu jest regulacja taka sama po jednej, po drugiej stronie. Od dołu są gumowe zaślepki, które no, spełniają swoją funkcję, ponieważ tam żaden syf się nie dostaje, tak? Regulacja jest zarówno na dole, tak, <clears throat> jak i regulacja odbicia, tak, slow i fast, tutaj soft i hard. Sprawdza się. Jeżeli chodzi o regulację tyłu, tutaj taki minus mały, że trzeba zdjąć, odkręcić ten plastik i ten, to są dwie śruby, żeby dostać się do regulacji zawieszenia, która tu jest ta puszeczka Fast Ace'a i ona ma od tej strony śrubkę do regulacji. Ja wczoraj dwa kliki sobie utwardziłem, bo było bardzo miękko. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie się latało.
Co dalej? Klamki mimo wielu gleb, jak widzicie, całe. Tak. Wszystko tu jest. Tutaj wczoraj się wywróciłem i kierownica ustawiła się w moją stronę. Nadziałem się udem na ten koniec. Trochę rolgaz plastikowy się wygiął, ale wystarczyły kombinerki. Odkształciłem z powrotem, znowu odbija. A jest naprawdę, myślałem, że pęknie ten plastik, jak go odginałem z powrotem, bo się zrobił taki jajowaty i nie chciał wczoraj odbijać, ale wystarczyła niewielka siła, on się z powrotem nabrał kształtu, teraz ładnie chodzi. Przy okazji rozebrałem rolgaz, tam wszystko jest w środku jak najbardziej prawidłowe. Co więcej, jeżeli chodzi o konstrukcję, no rama jest solidna, może <laughs> pewnie wielu się nie będzie podobała, że jest brzydka, ale spawy naprawdę są porządne, te spawy. Jeżeli chodzi o wahacz, tak, wahacz, zobaczcie. Te spawy są bardzo ładne, bardzo dobre, bardzo wytrzymałe. No tutaj dostęp do amortyzatora jest trochę ciężki do czyszczenia. Jeszcze próbowałem tą skarpetę opiąć, ale mi się spieszyło i nie za bardzo miałem czasu. Pewnie jakoś w niedługim czasie tam zajrzę do środka, <clears throat> jak to wygląda. Jak widzicie, tutaj już tłumik przerysowany ładnie, także żeby nie było, że kłamie, leżał. A tak poza tym co? Tutaj wszystko ładnie widzicie, zaizolowane, woreczkami pozapinane. Tu żadna woda się nie dostaje, odpala dalej. Jeździ, lata, skacze, biega, nie wiem czy pływa, bo wody nie było. Chociaż drobne kałuże tam oczywiście dla niego żaden problem, tak? A minus jeszcze jeden, który zauważyłem, ale to trochę z mojej winy, bo nie sprawdziłem dokręcenia śrubek od hamulca. Jedną zgubiłem, druga się wykręciła, jak przedjechałem do domu, ale zwykłe M5, tym razem zalałem na klej do gwintów, więc już się nie powinny odkręcać. Tak, no tutaj zobaczcie, osłony na hamulce, tak? Tutaj to wszystko jest, działa, sprawdza się. Nie jest to najtańszy plastik, jest dosyć to sztywne, to się nie wygina od byle pierdnięcia, tak? Te plastiki są dosyć elastyczne. Tutaj ta osłona też spełnia swoją funkcję jak najbardziej. Ja ją wczoraj odkręciłem, zobaczyłem, tam nic nie jest powyłamywane, wszystko jest ok. Na pytanie, jak on jeździ, ciężko mi odpowiedzieć, bo mam porównanie niewielkie. Tam miałem parę kółek, zrobiłem 125 w dwusuwie i Hondą 250 w czterosuwie. I co powiem, no prowadzi się jak, jeżeli chodzi o lekkość prowadzenia, jego zwinność, jak lekki 125 cm dwusuw KTM-a, którego kolega ma, dał mi się parę razy przejechać. Łatwo, lekko, przyjemnie, łatwo go składać. W porównaniu do 250 Hondy, a jest trzyletni motocykl, no to Hondą mi się jeździło źle. No, za mocny motocykl dla mnie, za ciężki ten przód jest, nie potrafię go zupełnie wykorzystać, przeraża mnie, tak, ta 250 w czterosuwie. Dla mnie jako dla amatora Ten motocykl spełnia wszystkie moje założenia. Pozwala mi się na spokojnie rozwijać, ponieważ skupiam się na technice jazdy. Tutaj pod okiem kolegów, którzy mówią mi, co źle robię, co dobrze, niewiele dobrze, ale staram się. Ja ten tor przejeżdżam cały czas na trójce, tak? Nie chcę się skupiać na wachlowaniu biegami, odkręceniu wiadomo jak, ponieważ skupiam się na innych rzeczach, bo się uczę jeździć, tak? Więc tutaj dwójka jest trochę zbyt narowista i szarpie i jest dosyć krótka, a za to trójka, muszę powiedzieć, że super ciągnie od dołu. I co? Nic, tylko brać, jeździć i się niczym nie przejmować.